Zostaw mnie! Won, bo cię zabiję. A, no, no, uciekaj, uciekaj. Cześć, siemanko widzowie, ja jestem Jakubmalpa05, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś, jak możecie zauważyć, ponownie gramy w Subnautica. I witam was w innym miejscu niż ostatnio skończyliśmy. Ostatnio skończyliśmy w takim ciekawym grzybowym, dobra, nie wiem, grzybowym biomie, nie grzybowym, w jakimś biomie. Badaliśmy bazę Tekasi chyba drugą, nie pamiętam. I tam było bardzo dużo krab ośmiornic oraz to teleportujące się kosmiczne gówno, które chciało nas zaatakować. A dzisiaj udałem się do bazy Tekas, znaczy dobra, najpierw wróciłem się do bazy, później tutaj, jak coś. Bo ten prom, który mamy, może zejść aż na prawie kilometr pod wodę. Jesteśmy aktualnie na 100 metrach, znajdujemy się przy tej bazie Tekasi. I wskakujemy do niej. Pamiętamy, że sama baza jest na głębokości chyba 1300 metrów, przepraszam, 250 dokładnie. I nie jestem pewny, ale chyba tutaj nie zwiedziłem też w 100% jej. To tak, o tak, o spadnij, spadnij, dobra. Co tu mamy ciekawego do skanowania?
100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Sterownię skanującą, tylko nie pamiętam, czy mamy ją.
Passing 200 meters.
Mamy. Tak,
Oxygen efficiency greatly decreased.
to mamy skanowane, a czy mogę wziąć tego próbkę? Mogę wziąć próbkę. Karetko grzyby. Ja, jak pamiętacie, potrzebuję do większości, przepraszam, craftingów, to polialitina, do tego gówna. Potrzebujemy kwas chlorowodorowy, a do tego potrzebujemy grzyby głębinowe. A jak widzicie, tu mamy pełno grzybów, jakieś węgorze, to może tutaj mamy PDA. Może tutaj będą te grzyby głębinowe.
These conniving corporate bourgeois, inbred, incompetent, self-absorbed jerks don't have a damn clue.
Poczytajmy sobie.
The kid's not so bad. He's even useful. But I swear, everything that comes out of his father's idiot face is a narcissistic lie. He wants to stay in this cave? His problem. I'm the one doing the heavy lifting. When sea monsters are hunting you, you don't hide. You hunt the sea monsters. Then you build a bigger boat out of sea monster bones and you hunt bigger monsters. Keep going until there aren't any monsters left to hunt you. I'm going deeper. I'm gonna find what shot us down and I'm gonna tear its damn heart out. I started the prep work. The kids taught me how to make enameled glass. I've started stockpiling metal ores to build myself a sea moth. I'll raid the indoor grow beds before I leave.
Oho!
Tam mamy w końcu dziennik tej Mejdy. Tu mieliśmy dużo dzienników. Wiem, kiedyś to przeczytam, na razie mi się <laughs> niezbyt chce. Dobra. No to mamy tak, że ona coś tam mówiła, że o polowaniu, że chce sobie popolować, bla bla. Nie wiem, zbytnio chyba ciekawych rzeczy ona nie mówiła niestety. A my chodźmy zwiedzać ten biom. W końcu mamy prawna, możemy głęboko zejść. W sumie teoretycznie jesteśmy na głębokości 300 metrów, czyli tutaj byśmy mogli nawet naszym Seamothem zjechać. A i ta właśnie Mejda chciała własnego Seamotha zrobić, że tam zbiera materiały rudy metali. Właśnie po to, żeby własnego Seamotha zrobić. A powiem, że ten prawn taki lekko nieporęczny jest. Zbieranie materiału. Ale i tak mi się wydaje, że to jest i tak lepsze od ciągłego wchodzenia i wychodzenia do prawna. Dobra, tam jest ta baza. Chodźmy zobaczyć, czy nie ma tu czegoś ciekawego rzeczywiście. Obyśmy znaleźli te grzyby głębinowe. Bo nawet znajdziemy chociaż jeden, to uda nam się to posadzić przecież. No i będziemy mogli to farmić sobie. Ale są jakieś dziwne węgorze, one będą mnie biły, czy jednak się boją? Bo teoretycznie może spróbowalibyśmy to zabić. Dobra, widzę, że tu chyba jest wejście w głąb w tą jaskinię grzybową. Oczywiście materiały to biorę. A może byśmy spróbowali tak o rękami rozwalić, to może się uda. Byśmy tak walili. Chyba niezbyt. Nie, potrzebujemy jakiegoś sprzętu, ale jakiego? Coś mam takie przeczucie, że jednak ten plan będzie do tego służył. O, to skocz. Dziękuję. I tak w ogóle jakby co, to... Uuu. Kurczę, to wam powiem, że latarka w faunie jest trochę taka kiepska. Ale tam coś widziałem, może tam będą te grzyby. Uuu, świeci się. Dawaj, to skoczysz! O, to skoczyłem. To jakaś dziwna ryba z fioletowym okiem. O, coś tu jest, coś tu jest, widzę. To jest ta baza? Nie, tam jest ta baza tej kasy. A, kurczę! O. Ej, tu, o. No mówię, to poruszanie prawne nie jest najprzyjemniejsze, ale ważne, że możemy pływać na takiej gigantycznej głębokości. O, nic tu nie ma? Szkoda. Tu widzę, że mamy ten biom. Gejzery tutaj mamy. Takie wulkany. Kurczę, ale tych grzybów nie widzę jak na razie. Czy mógłbym tu zejść? Za pomocą tego prauna? Nie, bo tu nic nie ma praktycznie, to po co mam tu schodzić?
Ale tu zimno tak w sumie. 16 stopni? O, mamy tu coś. Mamy tu coś. Zajebiście. Panie, powiedzcie tylko jak... On? No chodź, no chodź. Coś tu widzę. Magnetyt! Zajebiście, bo akurat magnetytu potrzebuję. A co mówiłem? Że w razie czego jakbyśmy się zgubili w tym cave'ie, <laughs> to w razie czego mamy ten znacznik i będziemy mogli trafić do wyjścia z tego cave'a. A, nic tu nie ma. Ale mamy apteczkę chociaż. Dobra, tylko żeby mi nic nie zaatakowało. Nie, to mam cały czas ten sam biom. Z tymi grzybkami fioletowymi. A jak mój schowek? Jak tam pełny? Nie, jeszcze na spokojnie mamy miejsca. A ciekawości, jakbym chciał posadzić tego wielkiego grzyba, to czy ja bym musiał zwykłą plantacyjną szynkę postawić? Jakbym to posadził, to by mi wyrosło gigantyczne i by mi całą zajęło. O, tu więcej rzeczy jest. To nie mamy PDA. Dziennik środowiskowy.
Integrating new PDA data.
Gdzieś otoczony. Średnia ocena bezpieczeństwa środowiskowego C. Co to znaczy, że jest bezpiecznie, czy właśnie, że jest niebezpiecznie? Dobra, my chyba pójdziemy tam. Ja, to jest zarażony tym HIV-em. Nie, ja tu nie chcę. Jak jest taki... Takimi kropkami, to znaczy, że jest zarażony. Oj, atakuje. Dobra, gdzie teraz musimy lecieć? Znaczy musimy. Tam byśmy. Może Boże, przyleciałem z grzyba. Halo? Jeszcze to wywalaj stąd. O dobra. Myślałem, że utknę w tym grzybie. Znaczy to gówno nas zaatakowało, ten węgorz. Co tutaj tak zaryczało? To brzmi jak te moje wieloryby przy bazie, ale tu pod ziemią takiego spotkać chyba nie dałoby się. A i tak w ogóle to mam z brana rozwalonego. Naprawmy go, no, w razie czego. To się rybczy. Chowaj się jak najbliżej. Ła, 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 to co mnie tutaj gryziesz? Jakieś małe gówienko mnie ugryzło, ta rybka mała. Masz szczęście, że mi się nie chce cię gonić. O, dobra. Won. Tak, gdzie byśmy mogli... Ej, tam jest chyba możliwość przejścia. Miejmy nadzieję. A nie, to jest chyba wyjście. Chodźmy tu, może na wyżej wyjdziemy i tyle. Wiecie, gdzie ja bym jeszcze chciał może pójść, może dzisiaj się nie uda. Ale chciałbym pójść tam, gdzie była wyspa. Tam jest takie bardzo niskie zejście. O, ale to wygląda.
Nic całkowicie nie widzę praktycznie. O, wynurzam się. A, nie, nie dam rady, nie dam rady. Żeby nie spaść. O, przez całe szczęście jesteśmy dość blisko tego naszej bazy. Ja bym chciał chociaż te grzybki może znaleźć. O, udało się. Całe szczęście. O, jesteśmy przy jakimś wraku. A że to zaczęliśmy zbierać schemat to cyklopa, to się może złożyć na to, że niedługo może też go będziemy robić. Może, może. Ja bym bardzo chętnie chciał. Dobra, kochani, chyba wiem, gdzie możemy znaleźć te grzybki głębinowe. Musimy niestety lecieć do kapsuły numer 17, znaczy tam w rejonach chociaż. A, kurczę, tu jest tak krzywy teren, się porusza ciężko. Pójdziemy po te grzybki, no bo one się przydadzą jednak, nie dość, że do craftingów, to jeszcze je rozmnożymy. Tylko, gdzie to się schodziło? Będą musimy głęboko zejść, jak to grzybek głębinowy. Dobra, gdzieś tutaj chyba był cave ten cały. Jak mi się wydaje, powinien przynajmniej być. Nie jestem pewny, ale chyba nawet blisko niego byliśmy. Tego cave'a. A tu jest dno takie płaskie mocno. U, mamy statek. Mamy statek. A poczekajcie, dajcie mi Seamotha. Jest tu gdzieś na mapce może widać jakiegoś cave'a? Tu teoretycznie widać, a nie jest taki głęboki. A może jedna? To weźmy, popływajmy może Seamothem, jest ten trochę szybszy. Coś tam się świeci. Ty, może to jest to. Dobra. Weźmy to Seamotha. Seamotha to mojego prauna. A i oczywiście go będzie trzeba też nazwać oczywiście.
Welcome aboard, Captain.
O, jak wchodzimy do prauna, to jest męski głos. A nie damski. Niedobrze. Dam ja tutaj. No chodź, no chodź, no chodź na solo. Trafiłem go. A i też mnie zastanawiało, bo jak mówiłem wam o tej wyspie, żebym tej tamtej, to chciałbym tam wpłynąć praunem, bo jest tam głęboko zejście. Jestem ciekaw, czy na wyspę też byśmy mogli chyba wejść. Chyba tak. No bo to jednak egzoszkielet. Hop, to skocz. Doskoczyłem elegancko. I jaki mamy cień ciekawy. Ej, tak patrzę, to na niedługo może się plan rozładować. Oho, jest jakiś gigantyczny cave. Tu jest chyba to. O kurczę, ale ja spadam. Mam nadzieję, że będzie jakieś wyjście.
Dzień dobry, mamy, widzę, sporo kwarcu, nazbieram sobie w sumie.
Passing 200 meters.
Wiem, wiem.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Mamy krwisty olej. To sobie trochę pozbieram. Bo nie wiem, czy ja bym mógł to posadzić, mogę wziąć próbkę? Chyba nie. To weźmy sobie na wszelki wypadek. A brak miejsca w ekwipunku to jest duże? To jest duże. Dobra, wywalmy to póki co, bo ja chcę grzybki. Gdzie prom? O, tak, mamy grzybki. Grzybki głębinowe, nareszcie. Weźmy tylko na więcej, ile się da, czyli tyle. Nie, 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 won, won! Dawaj to prawna. Broń jak będziemy, to możemy z tym powalczyć, ale nie teraz. A, rusz się. A nie mam miejsca w schowku.
This ecological biome matches 7 of the 9
O, co? 7 na 9 czegoś tam, żeby wywołać w ludziach przerażenie? Czy dobrze czytałem? Czy mi się wydawało? Widziałem rubin tu na pewno, to też sobie wezmę na zapas. Nie ma miejsca w ekwipunku, no to są chyba jakieś jaja. Jest to... Oj, to na wodę zabierze. Dobra, wypuść to.
Vital signs stabilizing.
Masz, masz, zwracam ci życie. Tak, to na pewno to może? Dobra, dawaj, to skocz tu. Kiedyś tu wrócimy, no nie wiem kiedy, ale kiedyś na pewno. Jesteśmy na północ, north to było chyba północ, nie pamiętam. Pamiętam wszystkie nazwy kierunków, ale nie pamiętam polskich. Tak, west, south, east i north. Ale po polsku nie pamiętam. <laughs> Ale nie pamiętam, który to który. Dobra, lecimy do bazy. Mamy to, co chciałem, grzybki, najważniejsze chyba. Mamy to przepicia 600 metrów, to powinno być w miarę szybko. Może po drodze jakiś złom podbieramy coś, ten. No ten prawn zajebiste dźwięki wydaje. Jest totalna maszyna zagłady, jak Transformers. A, podskocz? A, zajebiście. Może zrobi... Ej, po tym biomie, co były te grzybki. To jak to się nazywało? Grzybki karetkowe? Jakoś tak? Był magnet i zebrałem nawet jeden. To może jak będę zeskanował, to będę wiedział, gdzie to jest? W jakich biomach to występuje? Czekajcie, może spróbujmy. Ja to mam w schowku, w schowku. Fajnie. Tak, a nie, mam, magnet mam. Wyrzuć to. I skanuj to.
Mamy magnetyt skanowany. Został oceniony między innymi za swoją niezbędny w zaawansowanej fabrykacji, ale wiadomości gdzie to jest, to już nie dadzą. To po co? A i ciekawa rzecz, pomiędzy jak właśnie szedłem od tej bazy Tekasji, którejś tam, to najwięcej na 500 metrach, nazbierałem sporo tytanu i chyba mamy nawet całą skrzynkę tytanu teraz. Nie wiem, czy wy byście chcieli oglądać takie coś? Nie sądzę zbytnio. Trzeba może się uda, żeby ten jednak prąd trochę szybciej się poruszał. Tylko jakby niby to zrobić, że co? Ja może te torpedy by się udało. Wtedy byśmy się tak wystrzeliwali. Oj, won! Nie. Tylko czyż? I się pojawiły wszystkie te nóżki. Tylko żeby nie rozwalić, jak ostatnio. Dawaj, dawaj, o! Czemu mówię, to miejsce tokujące, bo zrobiliśmy trochę w tragicznym miejscu.
Welcome aboard, Captain.
O, witam w bazie, kapitanie. Dzień dobry. Pierwszą rzeczą to stracimy grzybki. Kurczę, nie, czekajcie, weźmy konstruktor bazy. Mamy naładowane, zajebiście, i postawmy może drugą skrzynię plantacyjną i może w innym miejscu. Ten budynek jest trochę większy. Buduj. Starczy mi materiał? Starczy, zajebiście. Tak, sadź te grzybki. Nie, a, więc się sadzi tak samo jak te. Te zwykłe. Zajebiście, biorę kilka i lecimy do bazy. Tutaj. A i tego kotka postawiłem, tak powiesiłem tutaj fajnie. <laughs> Pasuje. Tak, i co teraz? Pewnie się zastanawiacie. Ja nie mam pojęcia. Chodźmy odebrać sygnał radiowy, bo tu mamy. Tutaj od tu.
This is Life Pod 7. Coordinates attached. Pod is structurally sound, but the fabricator's bust. Requesting assistance. 7 out.
Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to databank.
O, mam zdjęcie nawet. Gdzie jest ta kapsuła numer 7? Tam jest 17, możemy to w sumie zdjąć. Nie, to jest kombinezon prądu, już myślałem, że to jest blisko tej bazy mojej. Czy oni nam nie dali współrzędnych? Nie. No co za debile. Dobra, to odznaczmy. To odznaczmy. To możemy to odznaczyć? Mamy dwie pasy proponowane te kasy. Ciekawe. <laughs> Dobra, do czego były nam te grzybki, pewnie się zastanawiacie? Już nie pamiętam w sumie. A i to mamy płetwy ładujące. Podczas pływania bezpowodowo ładują otrzymane urządzenia? Zajebiście. Tu mamy to ciśnieniowe ulepszenie, ale do tego potrzebujemy jeszcze jednego magnetytu, którego niestety oczywiście nie mamy. Tak może uda nam się jakieś modyfikacje do Prauna zrobić, ciekawe. Nie? Nie mamy niklu? Nie mamy kianitu. A może jakieś moduły wspólne, co? Moduł sprawności silnika moglibyśmy. Albo wzmocnienie kadłuba. Ej, to też byłoby git. Moduł sprawności silnika. Wykorzystuje wyprowane ciepło, aby zwiększyć sprawność silnika. Zróbmy może to sprawności silnika. Tylko co my do tego potrzebujemy? To chip komputerowy i ten. O, już mi się tutaj moduły pokazują do Cyklopa. Ulepszenie sonaru Cyklopa. Ja może jakieś modyfikacje byśmy mogli to Seamotha jeszcze zrobić, co? Zobaczmy w sumie. To mamy. To mamy. Ten system obrony byśmy mogli w sumie zrobić. Ale to nie teraz. A, wyskocz, dziękuję, dziękuję. Oj, tu możemy zrobić pomarańczową i fioletową tabliczkę. Nie wiem po co, może kiedyś się przyda. Może. A i chyba z takich ciekawszych rzeczy tutaj mamy dużo. O, sterownia skanująca. Co? Ja to trochę skanowałem chyba tą sterownię skanującą. Nie całą. To czemu ja wcześniej skanowałem, to dał mi tytan? Chyba, no tak było. Dał mi tytan wcześniej. Dobra, oj, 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 oj. Opróżnimy tutaj schowek sobie. Gdzie to jest? Tu jest. Sporo materiałów nazbierałem, mówię. Ta wyprawa była tak opłacalna. Rubin? Ej, byśmy musieli zrobić kolejną skrzynkę na magnetyt teraz. Roślinki dodajemy tu. I mamy rybek. Ugotujmy, usmażmy sobie, żebyśmy mieli jedzonko. A to możemy na razie tutaj odłożyć. A i ładowarka ogniw by się może niedługo przydała. Bo patrzcie, ten prom jest praktycznie rozładowany. Coś mi się to sterowanie buguje, mi się wydaje. Dobra, tu mamy ile? 93. Dobra, nie no dobra, naładował się w miarę. Ten Prawn. Całe szczęście.
Bo wcześniej był rozładowany praktycznie, a wcześniej nawet nie się ładować. Ciekawe. Zobaczcie, mamy tu na przykład ładowarkę ogniw, czyli byśmy mogli ogniwa ładować. O, wiem, co bym chciał zrobić. Tak. No kurczę, nie to. Aha, nie mogę niszczyć swojej bazy, kiedy znajduje się wewnątrz jej. No głupie, to na to wpadł. Tytan potrzebuję. Może trochę na wytrzymałości się tutaj popsuje sobie wytrzymałość. Ale kto by się tam przejmował. A ja się zastanawiałem nad drugim tym fabrykatorem. Aż kurczę, co chwilę skaczę do wody. Jest tutaj to prauna. Potrzebujemy lit. I hop. Dajcie mi jeszcze jedno szkło. Bo chcę porobić te takie te kadłuby, znaczy te przejścia. Bo one może mogą dobrze wyglądać akurat. Skakujemy. Rozwalamy na przykład to. I to. I mamy teraz dwie bazy. <laughs> Dajemy na przykład o. Czy no postaw to. Jedno. I tutaj drugie. Elegancko. I teraz zobaczymy, jak to wygląda. Niestety jak tu mamy, to nie mamy takiego o tego Xa. Więc tutaj tak tego nie postawię tam.
Seek fluid intake.
Patrzcie, jak to wygląda elegancko. Mamy rybki, możemy sobie popatrzeć, czy nic tutaj na nas nie poluje. Ale to było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja byłem Jakubmalpa05, wy jak zwykle byliście wspaniałą widownią. Także do usłyszenia. A i mam miejsce w ekwipunku, oj. I mam w ogóle miejsce w ekwipunku.
Vital signs stabilizing.
Także trzymajcie się, do usłyszenia, no i pa pa.